O, dobra, widzę go.
Pod brzegiem stoi?
No gdzieś tam się kręci.
Bo ja go nie widzę, ale już jestem całkiem blisko ciebie.
Gorzej, że on się oddala, wiesz?
No bo wiesz, ledwo co... On tam schodzi na dół, na prawo? Znaczy prosto tam, gdzie ty biegniesz? To ja mu to takiego mindfucka zrobię.
No chyba tak.
A, chyba go widzę.
Czaisz, on jest... On jest spłoszony.
Ej, widzę go, widzę go.
Widzisz go?
Nie, nie widzę go. Ty. Widzę, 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 widzę.
Też go widzę.
Strzelam.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja go gonię.
Dostał.
O.
O, ale podziurawiony jak serty. Kurna.
Gdzie, gdzie on jest?
Yy, tam cały czas ten szedł na dół chyba.
Teraz szedł na dół. O, wchodzi na górę chyba. Albo się zbugował. I teraz za chwilę go powinniśmy uwalić.
Kurna, ja, ja go nie... Biegnę tam do ciebie. Ty, ja go pośrutowałem.
No ja z backshotów z takiego daleka.
<laughs> Jak z- widziałem jego lunetę, to cały bok ma pokrwawiony, cały, cały w dziurach jest, ty. Masz go tam? Jeszcze nie padł?
O, już kuleje, już kuleje.
Szkule. On tu biegnie na mnie, czy jak?
Leży, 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 leży.
Leży! Surprise! A on tam był. <laughs> A ja na tą drugą stronę biegłem.
No i mamy kolegę.
Elegancko.
O stary, dostał, dostał ode mnie, od ciebie czternaście, ode mnie dziewiętnaście razy.
Pokaż, pokaż, pokaż.
<laughs>
O, stary!
O, o kurwa.
Chyba cały czerwony jest, ty. Wszystko ma poprzebijane.
No wszystko ma poprzebijane, kurwa. O.
No, ale... Mocny! Nie powiem.
Twardy, właśnie na niego.
On co, co ty mnie tu psujesz? Dobra, dawaj. Sy o, odejdź. No dobrze było wtedy chyba. O, czekaj, może jakoś tu wejdę. O, o, o! Nie.
No, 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 jakbyś wlazł.
Nie, nie mogę.
Wiesz co? Możesz, tylko ja sobie pójdę od tej strony. Możesz zacząć.
Ty, bo on tak... Dobra.
Musimy go w chuja robić. Wiesz, ja gdzieś ucieknę, położę się. Strzelaj pewniaki.
Na razie wszystko siedzi. A mogę.
Ej, czy on kuleje? Nie. Hmm.
Fuck. Koniec samo.
Patrz jak kuleje.
Aha!
Aha, zapadnie.
Już pada.
Jest! Nie. Hmm.
Padł!
Leżeć!
Leżeć!
Fuck, kurwa, jest!
<laughs> O, stary, zobacz na czat. Enter.
Ciekawe, czyli teraz. O!
Twój. Ta ja podniosę, mogę?
Właśnie spróbuj. Ja bym sobie wlazł na niego.
Twój.
Ja szesnaście, ty dwadzieścia jeden.
Rób kolejne zdjęcie. <laughs>
W kręgosłup dostał. Ostatni. I dlatego padł. Chyba.
Mhm, być może. <laughs> Kurwa. Pogromcy, kurwa, T-Rexów.
Nie. Jolo.
<laughs> Ja pierdzielę. Chyba zrobię z tego krótki odcinek. <laughs> Wiesz co, chyba tak zrobię. Tylko jeszcze popolujemy coś normalnie. W, w, o, albo po prostu zrobię tego krótki odcinek z polowania na t-rex.
Polowanie na t-rex.
Z trzydziestu F P S.
Jolo.
Dobra, czekaj, wyjmę broń. Ale nie łuk.
Ty, stąd byśmy mogli go sięgnąć, tylko za mało do trzysta osiem mamy.
Czego mało?
Chodź tu, tu elegancko go widać.
Ja mam ponad dwadzieścia pocisków. Tobie dałem dziesięć.
Ja mam... Yy... Ja też mam! Pełno, dawaj, rozwalamy go.
O, stary.
Masz lunetę?
Mam, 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 tylko poczekaj. Muszę tam do...
O, stary, chodź tu, ale go tu będzie elegancko.
<laughs> No jeszcze nie.
Widzisz go?
Jestem siedemdziesiąt metrów od ciebie.
Odchodzi od nas. Ty, tu z góry to on nie ma opcji do nas wejść tak w ogóle.
No, to będzie... To będzie pogrom.
No to będzie tylko sobie strzelanie do ruchomych celów. No. Jest przy samych skrzynkach.
<laughs> Widzę już go.
Widzę skrzynkę.
Ale ja trochę podejdę do ciebie i się położę, nie?
Tak, tutaj, tylko że to kurna on tu... Ten jak kaszle.
Dobra.
Ty.
Mm. Ten już zaczął.
Wszedł już za górkę. No wszedł już za górkę, żeby wiesz.
A?
No tak, wszedł za górkę, nie widzisz go.
On dostał?
Dostał.
No, pójdę trochę z tej, bez kitu.
Nie widzę go. Czy widzę mu tylko ogon?
No ja też. O, kurwa, panie. Proszę pana. Nie!
Gdzie on wlazł?
Jezu, bym się stoczył. Wlazł tam głębiej. Chyba.
Dobra, chodź złazimy tam.
Którędy?
No tędy. Chodź, nie tędy, gdzie ty tam jesteś, synek.
No wiem, wiem.
Chodź tu gdzieś, gdzieś strzelaliśmy. On tutaj był, on tutaj był, pa, on tutaj na samym dole był, jak ja go zobaczyłem i poszedł tam aż. To tak, sprint.
To już chyba się boją nas. Już, już chyba nas wyczuł. <laughs> Ja nie wiem, jak tu jest, wiesz.
Ja kurde, spadam, spadam!
Przeżyłeś?
Jak ja to przeżyłem?
O fuck, o fuck, o fuck!
O fuck.
Stary, stary!
Też przeżyłem? LOL!
Ale życia to mi zostało.
Mi też, ja od razu się psikam.
<laughs> Kurwa, czekaj, bo tu są te.
Co?
Odblokowano Back from the Brink of Death. Ta.
Aż mi się sikać chce, stary.
Czekaj.
Czekaj, bo tu są te kwiatki, ja nie chciałbym wejść na jednego. A zostało mi trochę życia.
No a nie masz, nie masz życia?
No trochę mam. A spsikałem się to...
Ale nie możesz się popsikać?
No psikam się, ale tak powoli to się na początku. Tylko nie...
Mnie już na maksa się wzięło.
Nie wab go jeszcze, okej? Znaczy idź tam zobacz, gdzie on jest.
Słyszę go.
Okej. Mm. Ale kurde, fart.
S- On tu chyba wchodzi. Jakby coś to rzucę kamień.
No, dobry pomysł. Najwyżej zejdziemy tam na dół. Weźmiemy go od lewej, od prawej. Jest kamień. No, u nas też. Ale się powoli ładuje.
A co?
Uuu. A w sumie i tak chyba na hita to jebać.
Ale co?
Mm. Ale słyszę go już.
On jakoś... Gdzie on tu jest?
Ale tak, musimy go nadal, na większą odległość brać.
Gdzie on tu jest?
<laughs> Zaraz kurwa, po prostu do paszczy wpadniesz.
Gdzie on jest?
Nie wiem, słyszę go. Kurwa, nie staczaj się. Na moje to jest pod tym kamieniem.
No.
Albo gdzieś tam dalej. Ja schodzę tutaj.
Nie, nie schodź.
Tutaj... O, no znaczy nie! O jest!
On tam jest.
Jest, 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 jest.
A, bo rzuciłem... To co, nawalamy do niego?
A stąd? Wiesz co? Ja sobie trochę pójdę wyżej do ciebie. Poczekaj. O, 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 ich tam pójdzie, ich tam pójdzie. Spoko, spoko, spoko. O tutaj nas już.
Dobra, dawaj.
Co już? Jedziemy?
Kurde, nie ma mamo. O fuck. O fuck! Nie atakuje?
Mm.
Aha, aha.
Już, już kuleję. Próbuję uciekać. Tak mi się wydaje. Dawaj za nim.
Aha. Albo próbuje tu jakoś do nas wejść.
Aha. Pat, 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 pat.
No nie, no nie, no to za prosta gra.
<laughs> Ale to, to było takie easy teraz.
No, to, to, ten, to, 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 dobra, podnoś go.
To jest pogromcy. <laughs> No, ale to następnego ci zostawiam, pierdolę.
Twój jest.
Myślałem, że jeszcze pożyję chwilę. Zobacz, jaki on jest ten.
No a co to tam, wiesz, tam bez różnicy kto strzela.
<laughs> To znowu ma to T-Rexa. Ładne ząbki masz. U mnie jeszcze ryjem rusza, nie wiem jak u ciebie.
<laughs>
Jakby chciał powiedzieć ostatnie słowo.
Nie, u mnie nie ruszy.
E, co mówisz?
Idę do skrzynek.
Pierdol się? Sam, sam się pierdol, ty.
Czy robimy zdjęcie?
No czekaj, zbiorę go. <laughs> Ale w serce nikt go nie trafił.
A co?
A, a próbowałem tam na serce.
A ja nie wiem, właśnie, ja nie zwróciłem uwagi, jak on ma serce.
E, od razu przy łapie.
To w łapę będę mu strzelał po prostu.
Jak masz łapę jego, to po prawo od łapy. Nie w stronę, wiesz. Nie w stronę, nie w stronę głowy, właśnie przeciwnie.
W stronę głowy. Aha, okej. Dobra, to trochę pod łapą będę strzelał, znaczy tak obok łapy. Dobra, ja już tam idę. Zebrałeś go?
Tak.
Dobra. Ty, ale on tutaj na płuca serce dostał.
Jeszcze zdjęcie zrobię.
Stary, osiem procent życia tylko. Mało ammo mam, wiesz? Myślę, że
Sztuka number trzy.